Witam. Dzisiaj zrobimy coś specjalnego. Na obiad będą burgery, czyli pokażę, jak robię bułki do tych burgerów. No i same później, i później mięso i dodatki też zobaczycie, jak to wszystko wygląda u mnie. Yy, a na śniadanie będzie... Co ja miałem zrobić na śniadanie? Bo zapomniałem. <laughs> Czekajcie, zaraz sobie przypomnę. A, już wiem, nadziewane papryki będą mięsem i kalafiorem. No i więc zaczynamy. Tak, robimy... A, jeszcze najpierw pamiętajcie o subskrybowaniu, komentarzu i palec w górę. Uciśnijcie, to dotrę, do, dotrzemy dzięki temu do większej ilości osób. Okej, zaczynamy. Najpierw robimy bułki. Do bułek potrzebujemy sześć jajek, trzysta pięćdziesiąt gram mascarpone, sto gram mozzarelli, tej twardszej, pięćdziesiąt gram babki jajowatej, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, no i szczyptę soli. To wszystko trzeba wymieszać. Najpierw ładujemy sześć jajek do miski i po prostu je ubijamy. Dobrze. Jajka ubite. Teraz do tego dodamy trzysta pięćdziesiąt gram mascarpone. Mam łyżeczkę, znaczy łyżkę. Mamy trzysta pięćdziesiąt. Do tego dajemy sto gram utartego sera mozzarelli. Mozzarella naj, najbardziej tutaj pasuje, więc starajcie się dawać mozzarelli. Robiłem z innymi serami, ale jednak mozzarella jest najlepsza. pięćdziesiąt gram babki jajowatej, dwie łyżeczki proszku do pieczenia i szczyptę soli. No, większą szczyptę soli. I teraz wszystko dokładnie mieszamy.
Po wymieszaniu bierzemy i odstawiamy tak na dziesięć piętnaście minut. Niech się bardziej zwiąże ciasto i formujemy później bułeczki. Na razie odstawiamy na parę minut. No dobrze, teraz możemy w międzyczasie, jak ciasto stoi i czeka, a na zrobienie bułek, możemy sobie przygotować powoli śniadanie. Do tego potrzebujemy tak, cztery papryki, jedną cebulę posiekaną, dwa ząbki czosnku posiekane, koperek, natkę pietruszki, pół kilo mielonego mięsa i dodatkowo jeszcze na patelni rozgrzewamy sobie czterdzieści gram smalcu. No i oczywiście sól, pieprz. No i to wszystko, tak? I robimy. Na, na samym początku y, od, odkrawamy górę z papryki i po prostu wyjmujemy środek, tak? Tak, żebyśmy mogli sobie fajnie nadziać. No i wyjmujemy środek. I mamy taką ładną paprykę. I tu wkładamy, nadzienie będzie wkładane. Górę zostawiamy, bo przykryjemy później, jak będzie to pieczone w piekarniku. Nie wiem, czy mówiłem, na bułki nagrzewamy piekarnik do dwustu stopni, bo będziemy je piec tam około trzydziestu do czterdziestu pięciu minut. No. Smalec nam się już rozpuścił, rozgrzał. Wrzucamy cebulę z czosnkiem i podsmażamy. A jeszcze nie powiedziałem, potrzebuję dwieście gram ugotowanego kalafiora. Akurat wczoraj gotowałem, więc mam tutaj kalafiora już ugotowanego. Teraz mieszam tego kalafiora z mięsem mielonym, surowym. Solimy, pieprzymy. Siekamy natkę i koperek. I dodajemy to wszystko tutaj do mięsa i kalafiora. Teraz tylko czekamy na cebulkę, aż się nam podsmaży. Dobrze, cebulka nam się zrobiła. Dodajemy do mięsa.
Dobrze, mięso wymieszane. Dzielę sobie tak mniej więcej na cztery części i faszeruję paprykę. O, to będzie dużo wyszło. Albo papryki za małe, nie? Dobra, mamy gotowe. Nakrywamy kapeluszami. I też pójdzie do piekarnika. Jednak na razie musimy najpierw zrobić bułki. Dobrze, papryki mamy przygotowane. Zrobimy teraz sobie sos do tych papryk, którym polejemy, ale już na samym końcu. Potrzebujemy sok z cytryny, z połowy cytryny, tak. I do tego cztery łyże-, łyżki oliwy z oliwek. Kilka posiekanych listków mięty. No i trochę posolimy. I wszystko dokładnie mieszamy. Dobrze, to mamy gotowe. Teraz sobie przygotujemy, e, do hamburgerów frytki. Frytki będą z selera. Mam dwa selery. Obieramy je i kroimy po prostu na frytki. Jakie tam sobie chcemy, tak? No możesz okrągłe, w paski, w trójkąty, w kwadraty, mi jest obojętne. Po prostu trzeba pokroić selera. Dobra. Dobrze, seler pokrojony na frytki. Wrzucamy to do miski. Polewamy a tak trzema łyżkami oliwy z oliwek. Dajemy przyprawy, kminek, tymianek, rozmaryn, chili. Dobrze, solimy i pieprzymy. I wszystko dokładnie mieszamy.
Przy, przy, teraz zrobię bułki. Wytwankę e, wykładamy papierem do pieczenia. Trochę oliwy z oliwek. Rozsmarowujemy i robimy bułki. E, powin-, tego co zrobiliśmy powinno starczyć na tak sześć bułek. No. Robimy po prostu kulki. Kładziemy. Dobrze, mamy sześć bułeczek zrobionych. Nie rozpłaszczamy ich, bo mogą wtedy nie wyrosnąć. Zostawiamy po prostu takie kulki. sześć sztuk. I wstawiamy do piekarnika tak mniej więcej na pół godziny, czterdzieści minut w dwustu stopniach. Bułki mamy w piekarniku i możemy wstawić też paprykę obok, bo się zmieści. No i też paprykę zapiekamy tak około czterdziestu pięciu minut razem z bułkami. Przygotowujemy teraz kotlety do burgerów. Potrzebujemy osiemset gram mielonego, najlepiej wołowinki, takiej mieszanej, trochę karczku, trochę mostka. To jest super, wtedy burgery wychodzą. Do tego jedną cebulę i sto pięćdziesiąt gram korniszonów pokrojonych. To dodajemy wszystko do mięsa. No i doprawiamy. Doprawiamy chili. Jak wiecie, ja lubię ostro.
Musi być chili.
Sól, pieprz. No i tak o, ze czterdzieści gram keczupu. Ja akurat pikantnego. I wszystko to dokładnie mieszamy i formujemy osiem kotletów. Mięso wymieszane. Teraz dzielimy na osiem porcji. Będzie raz, dwa. No i formujemy kotleciki. Robimy cieniutkie, żeby były szerokie. Bo bułki też będą dość szerokie, więc układamy na talerz i po zrobieniu wstawiamy do lodówki na dwadzieścia minut. Teraz zrobimy sos do burgerów. dwieście gram śmietany trzydziestki, takiej gęstej. Do tego dodajemy szczypiorek.
Sok z cytryny. No i oczywiście sól, pieprz. Trochę chili dam zamiast pieprzu, bo pieprz się skończył. I tak z dwadzieścia gram keczupu. I to wszystko mieszamy. I to będzie sos do burgerów, do posmarowania. Dobrze, potrzebujemy jeszcze do burgerów cebulkę. Cebulkę pokro-, pokrojona jest w piórka. I na tak dziesięć gram tam smalcu wrzuciłem na patelnię i ją podsmażamy. Tak parę minut, na małym ogniu. Najpierw wrzucamy na większy, zmniejszamy na mały, niech ona się fajnie przyrumieni. Cebula już się przyrumieniła, możemy zdjąć ją z patelni, odstawić na razie na bok. I na tej samej patelni w sumie tłuszczu nie trzeba dodawać. Smażymy kotlety, tak trzy minuty z każdej strony. Bułeczki upieczone wyglądają tak. Nie wiem, od czego to zależy, nieraz rosną bardzo mocno, nieraz właśnie mniej trochę, ale i tak są super. Dobrze, bułki zdjęliśmy z brytwanki, teraz wrzucamy selera razem z przyprawami. Żeby to dobrze wymieszać jeszcze. Rozkładamy, żeby się równo przypiekł i żeby się zrobiły fajne frytki. A tutaj obok kładziemy plastry boczku, tak sto gram boczku pokrojonego w plasterki i wrzucamy do piekarnika nagrzanego do tak nie wiem, stu sześćdziesięciu stopni mniej więcej na nie wiem, trzydzieści minut. Tak, żeby się frytki zrobiły i boczek fajnie podpiekł. Stawiamy termoobieg sto sześćdziesiąt stopni. Papryki zrobione. Zdejmujemy kapelusze. I teraz użyjemy sos, który zrobiliśmy, miętowo-cytrynowy z oliwy z oliwek. Lejemy.
Kotlety po usmażeniu wkładamy do naczynia żaroodpornego i lądują w piekarniku nagrzanego do stu sześćdziesięciu stopni, tak na około osiem minut. No mamy już prawie wszystko gotowe, frytki się jeszcze robią, boczek się już podsmażył. Teraz pokażę, jak układać tego burgera na bułkach. Ona jest jeszcze trochę ciepła. Dobrze by było ją podsmażyć po prostu z wierzchu, z tej strony wewnętrznej i dopiero układać, ale ponieważ chcę teraz Wam to szybko pokazać, co i jak, więc lecimy. Potrzebujemy plaster sera topionego, w sumie dwa na bułkę, dwa kawałki pomidorka, do tego trochę cebulki i kotlecik. Na to kładziemy sos, który robiliśmy ze śmietany, kawałek boczku, się posklejały te wszystkie, i przykrywamy. I proszę, piękny burger. Jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy, o sałacie. Więc kładziemy jeszcze sałatę. O, i teraz jest dopiero tak, jak powinno być. I tak u nas wygląda burger. To jest prawdziwy burger niskowęglowodanowy. Do tego frytki z selera, porządnie przyprawione. Proszę. Chyba nie warto przychodzić do nas, no bo tego się nie da ugryźć. To jest tylko dla twardzieli.